Cześć, tu Justyna i dziś zapraszam na drugi odcinek z cyklu Dziwaczne, ale smaczne. I słuchajcie, dzisiaj zabieram Was od razu do mojej kuchni, bo jestem głodna, jest rano, a ja mam ochotę na coś dziwacznego, ale moim zdaniem smacznego. A będzie to makaron zasmażany z jajkiem. Nic dziwnego? Tylko że ja jem to z cukrem.
Ok, i bez zbędnego gadania na olej, który sobie tutaj nalałam i mi się rozpuszcza, wrzucam sobie właśnie makaron, który został mi wczoraj. I on mi się smaży, a ja sobie do szklaneczki wbijam jajko. Troszkę je rozmieszam. Do makaronu dodaję trochę cukru, ale wsypuję też trochę cukru do jajka. Ok, kiedy makaron się już troszkę przybrązowił, wlewam do niego te jajko. Szybciutko mieszam. No i okej, wiadomo, może to nie wygląda zbyt smacznie, ale moim zdaniem jest.
A jeśli w tym momencie pomyślicie sobie, jak to jajko z cukrem, to przypomnijcie sobie, czy kiedykolwiek w życiu nie jedliście kogla mogla. Okej, ja się zabieram za jedzenie, życzcie mi smacznego, a jeśli podobał Ci się taki filmik, zostaw dla mnie łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego, pa!